Cześć! Z tej strony Joanna, witam Was bardzo, bardzo, bardzo serdecznie w niespodziance, tak, przed Wami wiejska blondynka, której nie było chyba z dziesięć miesięcy, także moi drodzy, prawie rok, naprawdę minęło dużo, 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 dużo czasu i oto jest odcinek. Jakiś czas temu zapytałam Was w karcie społeczności, jaką serię chcielibyście raz na jakiś czas zobaczyć z tych, które kiedyś były, które przerwałam, bo nie jestem w stanie już tak dużo nagrywać jak kiedyś, ale wiadomo, raz na jakiś czas może się coś pojawić. No i właśnie z kilku tam, które wybrałam, wy zdecydowaliście, że wiejska blondynka musi wrócić, także moi drodzy, oto wiejska blondynka przed Wami i już Wam mówię, co tu się dzieje. Ten odcinek nagrywam tuż, tuż, tuż przed aktualizacją z tymi malutkimi niemowlakami, bo nie wiem, co może się wydarzyć po aktualizacji w innych zapisach gry, także na wszelki wypadek sobie to już nagrywam. I moi drodzy, Anabelle jest z miną po prostu totalnie zaskoczoną. Aha, i jeszcze ważna sprawa, że prawdopodobnie ten odcinek pojawi się właśnie zamiast Amazonek, zamiast Zemsty Gwiazd. Widzicie właśnie ten odcinek, ale to wszystko jakby ze względu na tą aktualizację i nowy dodatek. Dlatego chciałam sobie nagrać po prostu coś luźnego, coś, co szybko mi pójdzie, a wiecie, jednak w Zemście Gwiazd, a no tym bardziej w osadzie jest dużo scenek i potrzebowałam czegoś luźnego na nagranie. No i właśnie, co tu się wydarzyło? Jeśli nie pamiętacie, to oczywiście zerknijcie sobie do poprzedniego odcinka, ponieważ był on już tak dawno temu, że możecie nie pamiętać, co tam się działo. Mianowicie, ja Wam szybko przypomnę, Anabelle z dziećmi, czyli z córeczką swojej cioci Lexi, malutką, oraz ze swoją córką Awą, którą ma z swoim poprzednim narzeczonym, który jej zwiał do miasta i ją zostawił w ciąży. Nawet nie wiedział o tym, że Anabelle zaszła z nim w ciąży, ponieważ on jest taki bardzo miejski.
i na wsi się nie mógł odnaleźć, no i po prostu jej zwiał. No i tam wpadł w jakieś problemy, kłopoty, nałogi i tak dalej, więc już w ogóle nie było możliwości powrotu do Anabelle na wieś. Ona jest tutaj w granitowych kaskadach, ponieważ jej dom na wsi był obserwowany przez kogoś, no i tutaj, że tak powiem, policjant zarządził, że Anabelle ma wyjechać wraz z dziećmi, żeby było bezpieczniej, no, do takiej powiedzmy kryjówki w lesie, gdzie teoretycznie miała być bezpieczna, a jak widzieliście przed chwilą, bezpieczna nie jest. Tutaj jest też w rodzinie Nikolas. Nikolas mieszka z nami chwilowo, ponieważ chroni Anabelle, przynajmniej tak mu się wydawało. No i on został w domu, opiekuje się całym gospodarstwem, bo tam jest dużo zwierząt, więc musiał zostać. Natomiast między nią, między Anabelle a Nikolasem coś tam się wydarzyło, jakieś zbliżenie i dlatego no, zobaczymy, jak to się potoczy, ponieważ już pamiętam, że był komentarz chyba od Tiariel, że nie do końca jest przekonana, czy Nikolas pasuje do Anabelle, bo Nikolas jest dużo starszy i jest takim, wiecie, przyjacielem, taką dobrą duszą, z którą na początku były bardzo duże problemy, bo jest on samotnym mężczyzną, który no był zawsze sam i no nie za bardzo potrafił, wiecie, Anabelle dobrze potraktować, no nie dogadywali się, ale teraz coś tam zaiskrzyło. No i tak, kto tutaj ten dom obserwuje? Ta tajemnicza postać niestety, jak widzieliście przed chwilą, dotarła za Anabelle aż tutaj, także policja nie zadbała o to, żeby Anabelle była bezpieczna, albo co więcej, ja myślę, że to było specjalnie, ten wyjazd tutaj do granitowych kaskad jest celowy, żeby właśnie zwabić tą postać w pułapkę, żeby, wiecie, Anabelle jest po prostu przynętą i oni pewnie gdzieś tu w tym lesie obserwują całe zdarzenie i wiedzą o wszystkim, co się dzieje. Miejmy nadzieję po prostu, że tak jest, że żadna krzywda naszej Anabelle się nie stanie. Dlaczego Anabelle ma taką minę przerażoną to raz, no bo wiecie, była w łazience, tutaj brała kąpiel i nagle ktoś po prostu jej tutaj wszedł do łazienki i jak widzicie, jest to kobieta, ponieważ ewidentnie widać, że ma biust. Także wiecie już, że to jest kobieta. A kto to jest? Już wam mówię, kochani. Kobieta zdjęła kaptur, zdjęła swoje odzienie i jest to... Czekajcie. O. I jest to... No. I jest to, <laughs> mówię po raz setny, jest to ciocia Anabelle um, Rebeka. To jest ciocia Anabelle Rebeka, która jest właścicielką domu na wsi. Jej mąż zmarł, ona zaszła z nim w ciążę i się załamała. Po porodzie zostawiła swoją córkę małą Lexi I uciekła, po prostu gdzieś się zaszyła, uciekła i nikt nie wiedział, gdzie ona przebywa, mimo że były jej poszukiwania, nikt jej nie mógł znaleźć. No i ta ciocia obserwowała od jakiegoś czasu już dom, obserwowała swoją córkę, chcąc po prostu w końcu się pojawić. I dlaczego ciocia się pojawiła? No dlatego, moi drodzy, że ona po tych kilku latach stwierdziła, że jest już na tyle w dobrym stanie psychicznym, że chce po prostu swoją córkę odzyskać, swój dom odzyskać, chce znowu być w życiu po prostu, no, no, w życiu swojej córki, tak? To jest dla niej najważniejsze w tej chwili. Ona, powiedzmy, przeszła bardzo dużą traumę, bardzo źle się czuła, musiała, może miała, wiecie, jakąś poważną depresję albo jakieś inne choroby, no i musiała się gdzieś tam zaszyć. No i ona teraz tutaj weszła i od razu pierwsze co to... Um, pierwsze co, to myślę, że ciocia będzie udawała bardzo, bardzo przyjazną. Yy, proszę, tutaj zrobimy interakcję poznaj.
Slekum.
Ciocia chce z Anabelle przyjaźnie porozmawiać, że cześć Anabelle, wiesz, wróciłam, w końcu udało mi się, wiele przeszłam, ale już teraz będzie dobrze, chcę wrócić do, do swojego domu, do swojej córeczki.
Kuya. Batanabi. Zombu Monet. Niborf. Shallow Bemki.
A Anabelle na to oczywiście ją natychmiast skrzyczy, natychmiast wykrzyczy różne zakazane słowa. Wiecie, po prostu Anabelle nie zamierza przyjmować jej z otwartymi ramionami, zostawiła swoje dziecko na wiele lat, jej córkę wychowy-, no co się stało?
Yanafe Watini.
Ojej, jej córkę wychowywała ona sama. Jej córka w ogóle nie, nie wie, kim jest jej mama, czyli ta mała Lexi nawet nie wie, kim jest jej mama, mimo że Anabelle wspominała jej oczywiście, że ona nie jest jej mamą, tak, że Anabelle nie jest jej mamą, tylko jej mama gdzieś wyjechała, no to ta malutka była na tyle mała, że ona tego, wiecie, no nie rozumiała.
Divawitz. Varpasa Mesplima. Daki. Barig. Quarbadai.
I dla niej, dla tej małej Lexi po prostu Anabelle jest mamą.
Oh, Cadorna.
I to jest właśnie ta mała Lexi, o której mówię. Mała Lexi jest cudowna, jest urocza, ale ona tego nie rozumie. Ona myśli, że Anabelle jest jej mamą i ona traktuje po prostu Anabelle jak mamę. A dlaczego akurat teraz tutaj ciocia Rebeka wróciła? Dlatego, że Lexi ma urodziny. No i oczywiście ona y, przyjechała, o, kłóć się o metody wychowawcze. Ona przyjechała ze względu na urodziny małej Lexi, że niby z prezentem, że niby taka niespodzianka, a tutaj nasza Anabelle w samej <laughs> bieliźnie będzie krzyczała na ciotkę, że co to jest, co to są za metody wychowawcze, co ona myśli, że dziecko jest przedmiotem, można, wiesz, raz sobie uciekać, raz wracać, raz w ogóle, no, wszystko jej tutaj wypomni.
Grinoy Foibi Basu. Finba? Bethate Shamagra. Grinoi Foibi. Torque Bashoshi. Pubi Ogaru Zamonis Arrow. Rangda. Zagu. Siwa.
Tak, kłóć się z nią, absolutnie wy musicie mieć, skrzycz ją, cały czas na nią krzycz, że co ona myślała, jakim prawem weszła do tego domu w ogóle, obraź ją.
Jessene Clonkus. Luma. Golfa. Pasabanea.
Gdzie ona była tyle czasu?
Sorbo.
Zostawiła swoje dziecko. Yy, w ogóle jak ona mogła się zakradać pod ich dom, straszyć ją, dzieci, wprowadzać nerwową atmosferę, policja, wiecie, no to wszystko to są ogromne przeżycia dla dzieci, tak?
Glevite Vanu Sublurp. Gibarau. Sinishay. Hishina Slanka. Tababine. Boimel Chomp Go.
Policjanci, nagle tu wyprowadzka do granitowych kaskad, coś.
Yano. Loose.
Kłóćcie się, dziewczyny, bo to, to nie może tak być.
Bosanex Nurchel.
Anabelle, musisz jej powiedzieć, co myślisz.
Pentip
Myślę, że za chwilę się po prostu przeniesiecie na dwór, żeby dzieci tego, tych kłótni nie słyszały.
Yabeni Zayaga. Hibao Chinosa. Suba Wib.
Tak myślę, że zrobicie, chociaż pada deszcz, więc nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
Washanoi Barima. Bifiten. Wissa Dib.
Tak, kłóćcie się, tak.
Dib.
O, ciotka, zobaczcie, jak krzyczy na Anabelle, że to jest jej córka, to jest jej dom.
Oh, Narky.
Ona miała po prostu problem.
Debowis.
Ona była, wiecie, Rebeka była w depresji po śmierci męża, że Anabelle powinna to zrozumieć, że nie mogła się opiekować córką i tak dalej.
Varpasa Maslima. Doki. Tarki Bibna. Glang. Tarfin.
A Anabelle po prostu przez tyle lat wychowywała jej dziecko, robiła wszystko, żeby była szczęśliwa, ułożyła sobie tam życie na wsi z, powoli właśnie z Nikolasem, a ta wraca jak gdyby nigdy nic i chce po prostu tą córkę odzyskać, zabrać, odebrać jej dom, bo wiadomo, to jest Rebeki dom, ona jest cały czas właścicielką i no i tak to wygląda, moi drodzy.
Oh, Larkin Fruit. Wogra. Vimpa. You.
Moi drodzy, zobaczcie, gdzie jesteśmy. Nie mogłam wytrzymać i to zrobiłam, czyli wróciliśmy na wieś do naszego gospodarstwa. No i zapytacie, ale jak się ta historia potoczyła z ciocią Rebeką, która ni stąd, ni zowąd przyjechała, no i co teraz? Stało się tak, jak wam mówiłam, czyli policjanci obserwowali tą kryjówkę, wiedzieli, że Rebeka wróciła, no i, że tak powiem, ją zgarnęli, oczywiście grzecznie i kulturalnie poprosili, żeby pojechała z nimi na komisariat, na rozmowę, na wyjaśnienia całej sytuacji, że porzuciła swoje dziecko i tak dalej. Także ciocia Rebeka jest teraz na komisariacie, nie ma jej tutaj z nami w rodzinie, w sensie jest w rodzinie, ale jest, jest na komisariacie po prostu. A my jesteśmy tutaj w tym domu, no i wygląda tutaj naprawdę fatalnie. Myślę, że jednak Nikolas sobie nie radził za dobrze. Dom jest po prostu cudowny. Ja nawet nie wiedziałam, że ja tak za nim tęskniłam. Ja po prostu uwielbiam ten dom, tą kuchnię i tutaj ten pokój taki zielony i w ogóle tutaj z tym podestem. No i właśnie teraz siedzą tutaj przy stole. Nikolas wraz z Anabelle usiedli przy stole, mają do jedzenia rybę, mają mleko do picia. No i teraz będą rozmawiać, co się wydarzyło, ale najpierw właśnie napijcie się tego mleka. Myślę, że to może rozluźni atmosferę, bo na pewno jest ona spięta. Anabelle jest, jest bardzo zdenerwowana w ogóle no, całą sytuacją, wiadomo, no, wróciła nagle ciocia, Tutaj, nie wiem, rozmawiajcie po prostu. Wróciła nagle ciocia, okazało się, że cała ta wyprawa do granitowych kaskad była właśnie przynętą i, i wiecie, no to też tak nie powinno być, no ale oni nie wiedzieli, że <laughs> chodzi o ciocię, tylko myśleli, że to naprawdę jakieś zagrożenie było, że ktoś obserwuje dom, ktoś nieznajomy.
Tenora. Hakyoin Limla?
Ta ryba, mój drogi Nikolasie, jest zepsuta, także nie wiem, co ty chciałeś, Anabelle, dać do jedzenia na przywitanie, ale no powiem, nie spisałeś się.
Kibaya. Dromus?
Anabelle się dobrze czuje, Nikolasowi chce się do toalety.
Orbe. Arik
Dziewczynki padły po podróży, jedna śpi tutaj w namiocie. Ojejku, ściany. Jedna z dziewczynek sobie tutaj śpi w namiocie, Lexi mała. Ona jeszcze swojej mamy nie poznała, ponieważ Anabelle na to nie pozwoliła na rozmowę, a druga córeczka Anabelle to jest Awa i śpi tutaj teraz w łóżeczku. Nie mamy drugiego łóżka dla tych małych dzieci, więc będę musiała dostawić łóżeczko może albo w tym pokoju dziecięcym, albo tutaj u Anabelle w sypialni. Bo tu jeszcze stoi kołyska, no zobaczymy. Albo po prostu może zobaczę, jak energia będzie szła tutaj w tym namiocie, bo może one mogą, wiecie, jedną noc tutaj, myślę, Lexi może sobie przespać, ponieważ no Lexi ma jutro urodziny i będzie już dzieckiem, także będzie konkretne, musiało być przemeblowanie, więc myślę, że nawet jakby się dzisiaj zdrzemnęła w tym namiocie, to się nic, nic nie stanie. Nie wiem, czy pamiętacie to miejsce. Bardzo lubię to miejsce, tylko kurczę, niestety jak są wysokie ściany, to kiepsko widać. Tutaj jest taki kącik z biureczkiem, a tutaj jest kącik z kominkiem, można sobie właśnie usiąść, napić się czegoś. To jest wszystko takie właśnie mega klimatyczne. No, łazienka w ogóle, bardzo lubię te, te łazienki, się tak namęczyłam z ich tworzeniem. Ta łazienka jest taka prosta, ale ta na dole, właśnie gdzie jest Nikolas, zobaczcie, ile tu jest poustawianych rzeczy, ile drobiażdżków i tu w ogóle wanna na tym podniesieniu, na tym podejście, no to jest coś pięknego po prostu. Ja naprawdę, naprawdę jestem bardzo zadowolona z tego domu i bardzo go lubię. Kuchnię, zobaczcie, jaka fajna jest ta kuchnia, taka klimatyczna, fajna. No mega, naprawdę mega, mega tęskniłam za tym miejscem. Cieszę się, że mogliśmy razem wrócić. No myślę, że Anabelle zrobi jakiś obiad dla dzieci, znaczy taką bardziej kolację. Tutaj jest sypialnia właśnie cioci Rebeki, która nie była dotychczas używana, no bo jakby tutaj ona spała wcześniej i widzicie, nawet tu jest przypisane lewa strona do Rebeki. Anabelle z tego pomieszczenia po prostu na razie nie korzystała.
Anabelle zrobi kolację dla dzieci, a Nikolas zacznie ogarniać ogród i zwierzaki, bo naprawdę zaniedbał to gospodarstwo i nie wiem, co on tu robił. Prawdopodobnie spotykał się z Rami. Kojarzycie, że Tomas bardzo się kręci wokół Anabelle, bardzo ją lubi. Jak wszyscy może, może pamiętacie, że on ją po prostu uwielbia. No, a jego żona jest nieszczęśliwa w tym związku i ona, wiecie, siedzi w chacie, wychowuje dzieci i ona się tam nudzi, nie ma nic do roboty, a ona lubi po prostu coś robić, także ona się nudzi i ona tu ostatnio przyszła właśnie do Nikolasa, jak wyczaiła, że jest sam, z jakimiś tam pączkami i go zagadywała, podrywała i Simowie robili te interakcje w ogóle sami. Także tak to się właśnie wtedy działo i myślę, że Nikolas po prostu przez te flirciki zaniedbał właśnie zwierzęta. No i dlatego na przykład biała kura myśli o odejściu. Tada! Czarny kogut myśli o do odejściu. Biała kura to samo. Co tu się dzieje? Ja muszę to ogarnąć. Ja muszę to ogarnąć. Niestety wszystkie zwierzaki są bardzo zaniedbane. <gasps> O nie! O nie, o nie, o nie, one nam umierają. To naprawdę jest jedna, jedna wielka tragedia. Anabelle, szybciutko proszę cię, nakarm tą krówkę, wiejku, wyczyść ją, a potem jeszcze porozmawiaj. Poczekaj, mm, działania, działania, nie działania. Interakcje społeczne, mm, przytul swoją krówkę yy, i może być odizoluj yy, laktozę, ale to jest, powiem wam, jakiś kosmos, bo generalnie ja myślałam, że Nikolas, wiecie, on się dobrze zajmie tymi zwierzętami podczas naszej nieobecności, ale ja teraz nie wiem, czy ta kura umarła przez tego lisa, co tu grasuje, czy przez co. No, chyba przez tego lisa. Nikolas, oh my god. Szybko, każ mu, każ rzucić jajko w ogóle, co to ma być? Zostaw nasze jajka. Mogło się coś wykluć z tego jajka. Nie wiemy tego. Nikolas, stań na wysokości zadania. O, patrzcie, jesteśmy znajomymi z nimi. Z nimi, Boże, z nim. Yy, no nie wiem, może daj mu jakiś prezent. Jajko. <laughs> Kazał mu rzucić jajko, a teraz może mu dać jajko. No nie, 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 nie. Yy, no nie wiem, może mu pośpiewaj na razie, żeby odwrócić jego uwagę od naszego jajka, a to jest... A nie, nic nie, mo- nic nie mogło się z tego wykluć. Jakoś kiepska, no dobra, no. Dobra, no to mogłeś sobie to jajko wziąć w sumie. Dobra, nieważne, słuchajcie, ja tutaj szybko ogarnę. Przepraszam was oczywiście, mój synek. No co to jest za... Co to ma być? Kolejna kura! Kolejna kura nam umiera. Ja cię kręcę, co to w ogóle ma być? Jakaś masakra tu się wydarzyła. Oh no, tragedia, tragedia po prostu.
Co tu jest grane? Z lisem jesteśmy znajomymi, kury nam umierają w ogóle. Co tu jest grane? Anabelle łazi z parasolem. Ja cię kręcę. <laughs> Jakieś w ogóle ci kreski wychodzą na twarzy, ja nie wiem. <laughs> Dobra, jedna krowa załatwiona. Teraz druga krowa musi być wyczyszczona też, koniecznie. Zobaczmy, co robi Nikolas, bo ja już teraz boję się go zostawić samego z tym storczykiem. Ile tych kur w ogóle mamy? Przecież my tu prawie teraz nie mamy w ogóle żadnych kur. Jakiś dramat po prostu. Weź poprzytulaj te kury może, nie wiem. Szybko, interakcje społeczne. Mm, pogłaszcz może. Przecież to jest jakaś, to jest po prostu jakiś dramat. Pogłaszcz. Futrzasty złodziej, w pobliżu grasuje lis. No wiemy, wiemy. O, brązowy kogut nie jest już pierwszej młodości. O, dostaliśmy sześć butelek mleka od krówki. Super. Mamy dwudziestą trzecią prawie już, moi drodzy, także zaszaleliśmy. Tutaj z tej książki chciałam coś, żeby Anabelle ugotowała. O, częściowo jest przetłumaczone, częściowo nieprzetłumaczone. To nic. Ja myślę, że takie truskawkowe jakieś ciasto mogłaby Anabelle zrobić jako, żeby tutaj wszystko poszło dobrze, w sensie, żeby się z Nikolasem jakoś dogadali, żeby sobie na spokojnie jeszcze porozmawiali um, o wszystkim, co tu się działo, co ona przeżyła. Powrót cioci. Ciocia wróciła z komisariatu, no i po krótkiej rozmowie z Anabelle ustaliły, że na razie będzie siedziała zamknięta w swoim pokoju. Anabelle mm, oczywiście dostarczy jej jedzenie, natomiast nie może ona do jutra wychodzić, ponieważ jej córeczka no jeszcze nie wie o tym, że jej mama wróciła. Także jest dwudziesta trzecia. W związku z tym o dwudziestej trzeciej raczej takich emocji nie będziemy fundować żadnemu dziecku, prawda? Bo to by było po prostu nieludzkie. Ja tą rybę tutaj wywalę już do zlewu, bo śmierdzi. Jeśli chodzi o Nikolasa, to Nikolas działa cały czas przy zwierzętach. Jest mu głupio, jest mu bardzo smutno, ponieważ przejął się tą sytuacją z ciocią Rebeką, która wróciła nagle po kilku latach. No a jest mu głupio, że zaniedbał gospodarstwo, że się nie spisał, że no, miał tu się opiekować, miał, wiecie, chronić tą rodzinę. No i Anabelle się na nim zawiodła. Natomiast, wiecie, no nie jest to, jakby nie jest to, ym, nie jest powiedziane, że Anabelle go skreśli ze swojego życia przez to, że zaniedbał gospodarstwo, prawda? Bo to też tak nie można. Natomiast no, muszą po prostu usiąść, porozmawiać. Jak dzieci pójdą spać, One są głodne. Dobra, musicie coś szybko zjeść. Jak dzieci już pójdą spać, to wtedy myślę, Anabelle właśnie na to ciasto też zaprosi ciocię. Porozmawiają może teraz już spokojniej, może trochę emocje teraz już, wiecie, opadły i będzie to wszystko łatwiejsze do załatwienia. A póki co ściągamy na dół dzieciaczki, żeby też zjadły kawałek ciacha. Ok, dziewczynki już są na dole, także Lexi weź sobie porcję i mała Awa też sobie weź porcję. Jejku, jak ja się stęskniłam też za tymi dziećmi, naprawdę, one są takie urocze. Jejku, już się nie mogę doczekać yy, niemowląt, jak to wszystko będzie funkcjonować. Jak widzicie ten odcinek, to niemowlęta już są. <gasps> Awa przyszła tu do pokoju. O nie, o nie! No dobra, udajemy, że tego nie było. <laughs> No bo tu jest akurat fotel i dlatego ona tu usiadła. Och jejku, no dobra, no. No trudno. Jest pierwsza w nocy, moi drodzy. Połóż małe dziecko do łóżka, proszę cię, połóż tutaj Lexi. A powiedzmy sobie, że jej córeczka Awa będzie spała po prostu z nią w tym dużym łóżku. Oj, coś F P S-y mi tutaj szaleją. Tak sobie właśnie postanowimy, że mała Awa po prostu będzie spała z nią w tym dużym łóżku i już. Nie możesz jej położyć, czy co się stało? Coś mam, wiecie co, jakieś takie ścinki na tym save'ie. Nie wiem, co tu się stało. No ale dobra, połóż się po prostu sama, a ty tutaj podejdź i ją po prostu utulisz do snu, tak będzie najlepiej. Ostatni raz widzicie małą Lexi w tej postaci, ponieważ mała Lexi ma urodzinki za chwilkę, w sensie już chyba nie w tym odcinku, utul do snu, tylko w następnym odcinku. Tak, utul ją. Ona, wiecie, że mała Lexi właśnie traktuje Anabelle jak mamę i nawet powiem wam więcej, ona mówi do niej mamo, po prostu mówi do niej mamo. Także teraz y, Awa pójdzie też spać i na zakończenie odcinka jeszcze zajmiemy się sprawą z, y, związaną z ciocią. No i dobra, na zakończenie odcinka y, ciocia została poproszona, że może usiąść przy stole. Oczywiście nie myślcie sobie, że ciocia Rebeka się nie buntuje, że to jest jej dom, że ona ma tutaj prawa przecież i w ogóle. Natomiast Anabelle i Nicolas wyraźnie powiedzieli jej, że ona w tej chwili jest tu nikim, ona postąpiła tak, a nie inaczej, dokonała takich wyborów, no i w związku z tym, w związku z tym yy, siadaj tutaj i jedz, no co ty?
W związku z tym ona musi teraz według ich warunków po prostu postępować, ponieważ dzieci jej nie znają, jej własna córka jej nie zna, także ma robić po prostu to, co teraz Anabelle i Nicolas jej nakażą. Jejku, jeszcze lama, zapomniałam o lamie, matko kochana, Nicolas. Nicolas, <laughs> ty nie będziesz rozmawiał niestety, przykro mi bardzo, ale ty musisz jeszcze zająć się lamą. Beżowa lama zawołaj, mamy już po drugiej w nocy, więc Anabelle jeszcze tutaj porozmawia chwilkę z ciocią, już teraz na spokojnie i spróbuje jej po prostu wytłumaczyć, o co chodzi, że no nie można w ten sposób postępować, że to, co zrobiła, było bardzo krzywdzące dla jej dziecka i nie może tak po prostu, wiecie, wracać w jednym momencie i oczekiwać, że jej córka nagle rzuci jej się w ramiona i powie do niej mamo, skoro po prostu jej córka jej nawet nie zna. E, Anabelle, ty się coś chyba zbagowałaś. W ogóle coś mi się tutaj strasznie dzisiaj tnie ta gra. Nie wiem od czego to, z czym to jest związane, no ale nic. Może, może Rebeko usiądź ty sobie tutaj. E, tak. I o, przeproś, przeproś Anabelle. Tak, przeproś ją.
Yabba Horm.
Spróbujcie po prostu no, normalnie porozmawiać i Anabelle wytłumaczy ym, cioci, że no, to, co zrobiła, było okrutne, niewybaczalne i na pewno poniesie tego konsekwencje. Ym, tutaj jeśli chodzi o policję i tak dalej, to oni też y, nie przepuszczą tego, że y, no, matka porzuciła dziecko, tak, po prostu. Więc też będzie miała ciotka konsekwencje, natomiast teraz może przenocować sobie w domu i no bo to są, wiecie, emocje dla wszystkich, tak? Nie tylko dla dzieci i dla Anabelle, ale wiadomo, że dla tej cioci Rebeki no to też jest duże przeżycie, prawda? Także ja myślę, że tutaj szybko Nicolas jeszcze się zajmie lamą, a my sobie właśnie na tym skończymy odcinek. Dajcie koniecznie znać, czy chcecie częściej zaglądać do Anabelle, do wiejskiej blondynki. Wiem, że dawno jej nie było, ale wiecie, mam, mam, że tak powiem, duży problem, żeby... Co ty masz takie oczy dziwnie przymknięte? O matko, jaką masz minę śmieszną. Ale mam duży problem, żeby tyle serii nagrywać, więc po prostu jakby Amazonki będą częściej, co tydzień, natomiast yy, wiejska blondynka będzie się pojawiała raz na jakiś czas.
Blob Abhorm. Blah. Shanisi Bimo Bayonifeb.
Myślę, że to też fajna odskocznia. I dajcie koniecznie znać, co myślicie o całej sytuacji, jak teraz Anabelle powinna przedstawić cioci Rebece swoją, tą jej córkę.
Zini Jalurba Rinka. Shalbo Bempi Guan.
Jak to powinno się potoczyć? Czy ciocia Rebeka ma zostać z nami w rodzinie? Czy powinna się stąd gdzieś wynieść i powinna, wiecie, ponieść konsekwencje gdzieś w jakimś, powiedzmy, areszcie czy czymkolwiek tego, że zostawiła dziecko? Dajcie znać, jak byście to rozwiązali, tą całą sytuację. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, jeśli seria Wam się podoba, jeśli się cieszycie, że do niej wróciliśmy. I jeśli chcielibyście czasem te odcinki widzieć, to pamiętajcie o łapkach, o komentarzach.
Sensibi Hinaku Scorpa. Gularga Finosa.
Ja Wam buziaki przesyłam.
Ah, Tanada. Tanini.
Do usłyszenia w kolejnych odcinkach.
Lesanaj Lamina.
Mam nadzieję, że u Was wszystko dobrze, że się dobrze czujecie, że jesteście uśmiechnięci i że cieszycie się z nowej aktualizacji, która już wyszła.
Khalifa Vivid. Oh, Shirsha Havery.
Buziaki Wam przesyłam. Pa, pa!